Trenerze, chyba z tego meczu powinniśmy być bardzo zadowoleni, wygrana i awans do dalszej części Pucharu Polski.
No tak, oczywiście, tak jak i mówiłem, że jedziemy tylko i wyłącznie po wygraną, innej nawet nie zakładaliśmy innego scenariusza. Dzisiaj naprawdę dobrą robotę wykonali chłopacy w obronie i w ataku. Prawie wszyscy pograli, to też jest dobrze, bo już za 10 dni zaczynamy ligę, czeka nas druga runda. No i co, cieszymy się z tego, że wygraliśmy, awansowali do następnej rundy, ale oczywiście, że jeszcze dużo jest do poprawy i te 10 dni poświęcimy. Oczywiście teraz chłopacy dostaną trochę wolnego, weekend wolny, zobaczą te Mistrzostwa Europy, półfinały, finały, najwyższy poziom i od poniedziałku zaczynamy przygotowanie już bezpośrednio do starcia z Gwardią Opole.
Puchar Polski, mecz wygrany, awansujemy dalej, są chyba powody do radości.
Tak, są powody do radości. Jesteśmy zmęczeni tym meczem, nie był on łatwy. Daliśmy z siebie wszystko i może jeszcze tego nie widać, ale zaraz będziemy się cieszyć.